Siema, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj ogólnie sobie gramy w normalny survival Minecraft, tylko troszkę sobie tu muszę grę wyciszyć. Kopiemy sobie tutaj normalnie drewienko, normalny survival.
Kim pani jest?
A! Skąd to?
Niech pani się mnie nie boi. Jestem pani kolegą!
Dzień dobry, właśnie! Ja tutaj w tą grę gram pierwszy raz. Czy może...
A ja, ja już to gram takie jakieś trzy lata.
Możemy się zaprzyjaźnić? Bo ja w ogóle...
Tak, a w ogóle niech pani na mnie popatrzy. Wie pani, czemu mam stalową nogę?
Nie.
Bo mi zombie odrąbał.
Dobrze. A ja w ogóle... Ja w ogóle nie mam przyjaciół, bo każdy mnie nie lubi, bo jestem najsłabsza w survival. Może mi pan pomoże?
Tak, ale niech pani na chwilę do mnie podejdzie. Widzi pani ten klocek?
Tak.
Mam krzesiwo.
No.
A teraz niech pani ucieka.
A co się stanie? Co to? Wow!
Ja umiem wysadzać T N T, czyli dynamit.
Mogę jeszcze... Co to jest za blok?
Najlepszy.
Proszę mi dać ten taki blok.
Tir.
Proszę jeszcze raz takie coś zrobić. Proszę takie zrobić.
A może ogrzejemy się przy ognisku?
Proszę... Au, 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 au.
Czemu pani wlazła w ogień?
Proszę, niech pan, niech pan zrobi to jeszcze raz.
Tylko tym razem na większą skalę.
Nie, bo to będzie chyba mocne. Nie.
I ucieka.
Mam ten klocek. Au, au. <gasps> Co to są za bloki? Możemy budować dom gdzieś, bo mi jest strasznie zimno.
Tak, a jak pani będzie potrzebowała jakichś klocków, to mam T N T.
Widzi pan, co ja tutaj mam?
O kurde, to T N T! Uciekamy.
A może to jakoś zabuduję? Tak, au.
Tak i tak to wysadzi.
Au, au, o, jak to boli. Dobrze, chodźmy budować troszkę dom. Jak pan widzi, ja mam takie deski dębowe to jest. I
Ja, ma, ja mam coś takiego jak ziemia, trzydzieści osiem sztuk. I mam dziewięć sztuk bruku, więc mogę nam zrobić na sam start kamienne narzędzie.
A możemy zrobić sobie troszkę domek, bo mi jest tak zimno. Proszę.
Wie, wiem, wiem, przy czym pani może się ogrzać. Szybko do dziury i niech pani się ogrzeje przy tym.
Mam tego trzydzieści dwa, przy czym?
Przy ognisku.
O, o, ale ciepło w nim jest. O, już mi jest troszkę mniej, zimniej, ale teraz chodźmy zbudować domek.
Ja wykupuję trochę surowców.
A co to? Ała! A ja tutaj zacznę budować domik.
Ja już, ja, mnie już stać na piecyk i na kamienne narzędzie.
Ale pan tam dużą dziu... Co to? Mam krzak! <gasps> Widzi pan, krzaczek zasadziłem!
Pani ma chyba rozkojarzenie raźni. Pani mi powiedziała, że pani jest teraz... Krzaczek dostałem!
Przepraszam, bo ja jestem bardzo słaby z ogólnie szkoły.
Słaba!
Ja nie mam mamy i wie pani, pan.
Będę pa... Będę pani ma tatą.
<gasps> Ścianą pierwszą zbudowałem! Jeszcze nie jestem takim noobem. Proszę, przepraszam, nie wie...
Ja już mam czternaście desek na sam start, proszę pani. Ja już to grałem i... Tam gdzieś był mój domek, ale wys- niechcący musiałem go wysadzić, bo mój ukochany kolega...
Tak?
Wiesz, co pani zrobił?
Co?
Rozpierdzielił mi chałupę.
Hm.
Zabrał mi T N T ze skrzyni.
A co to te T N T?
To.
Nie! To jest to wybuchające.
Konie, tylko że mamy mały problem. Może pomodlimy się do Boga i nagle stanie się dzień.
Czemu? Nie wiem. Bo mi jest tak zimno przez ten deszcz. <gasps> Zbudowałem ścianę!
To niech pani po prostu pom- po- niech pani tutaj obok mnie siądzie i pomodlimy się do Boga Minecraftowego i sprawi nam dzień.
No nie wiem, modlić to...
Chodź.
Ja nie.
Pomodlimy się. Pomodlimy się.
Nie.
Modlimy się.
Nie chcę, tutaj zrobię z tego pięknego...
Z drewna.
A co to za drewno?
To.
Bo ja miałem tylko deski dębowe, dębowe i nie wiem, co to jest to.
To jest dirt. Na nim możesz sobie posadzić roślinki.
O, o, jak tu jest ciepło. Ja się zakopię i poczekam, aż będzie dzień. O, już wstałem, tylko że o, nie widzę, gdzie ja jestem. Zobaczymy teraz, czy nam się stał dzień, a jak nie, to będzie źle. Nadal pada deszcz. <laughs> Ja sobie tu usiądę. Hmm, do kąta pójdę.
Zbudować ci krzesełko?
Nie, dziękuję. Może chodźmy w jakieś przygody, bo ten klocek mi się bardzo podoba. Nie wiem dlaczego, ale on jest... Hajaja! Proszę mi...
Czemu, czemu pani zabiła świnkę?
Niech pan zobaczy, co ja mam.
Nie.
Niech pan zobaczy, co ja mam. Niech pan zobaczy, rzuciłem panu.
Mam coś dla pani. Do samoobrony.
Ała, przepraszam, przepraszam. Już nie będę, już nie będę, już nie będę. Idziemy w jakieś przygody.
Tylko musisz chwilę poczekać. Ja też muszę sobie zrobić kamienne rzeczy. Dwa kilofy, mieczyk i sikierę.
A, hmm. Hmm.
Dobra, proszę pani.
Hmm. A wiesz, że jestem też jeszcze bardzo śpiący, to jeszcze tutaj jeszcze raz pójdę. Nie wiem, dlaczego jestem tak bardzo... Ale żem się wyspał.
Ja nie zmrużyłem ani oka, ani oka.
Dlaczego? Jesień! Dziękuję! A proszę pana, dlaczego pan...
Daję panu sikierę, daję pani sikierę i kilo.
Dlaczego pan nie zmrużył oka?
Tylko dlatego, że pilnowałem, żeby tu potwory do nas nie przyszły.
A spoko. O, to szybciej działa na kopanie. Wow! Dziękuję. A ja co mógłbym dla pana dać? Bo pan jest dla mnie taki miły, a ja panu nic nie daję.
Trudno, ja idę pokopać kobla.
A tak w ogóle mogę coś panu pokazać, bo przy tym jak sam szedłem, to bałem się tam iść, ale niech pan coś zobaczy. A po prostu tak idę, prawda? A tam coś zobaczyłem i tam był taki domek, niech pan zobaczy. Bałem się tam iść, bo mogę od razu zginąć, bo tam coś może być takiego strasznego. Tam są takie małe domki i tam są jacyś ludzie i ja się troszkę ich boję.
Chodź. Przy mnie jesteś bezpieczna.
Dziękuję.
Albo, albo ty, nie wiem, nie rozpoznaję.
I
To może kraść.
okraść, a to nie jest złe?
E, jeśli nie będzie Iron Golema, to możemy kraść.
To Iron Olem.
E, w straży wioski.
O, właśnie mówiłem, że tutaj są jacyś ludzie.
Widzi pani ten budynek z dwoma piecami? W nim są zarąbiste rzeczy.
A co to za rąbiste?
Niech pani zajrzy do tej skrzyni.
Wow. Wow! Mogę te czarne bloki? Co to jest?
E,
Czapka. <gasps> Niech pan zobaczy.
niech pani chwilę poczeka. E, ja zbiorę tą skrzynię. A pokazać coś też pani?
No.
Bum!
Wow. Teraz to pan wygląda jak prawdziwy rycerz, kurde no. A nieważne.
Jeszcze brakuje mi konia, ale nie mam siodła.
Może, mogę jeszcze obrabiać, bo to mi się... No, no, no to to mi się spodobało, no. Muszę panu powiedzieć. Takie obrabia.
Wow! Ej, dziewczynko, chodź, sprawdzimy. Y, te, ile kosztuje tamta wielka willa, bo może będzie nas na nią stać tego gowala.
Jaka willa?
Tamta, ta wielka.
Co to jest za dom? Może chodźmy tam zobaczyć, tylko może chodźmy inną stroną, bo ja nie chcę, żeby tam nikt, nikt...
Spokojnie, tędy chodź. Ja cię obronię.
Nie, ja idę. Proszę pana, niech pan idzie za mną. Proszę.
Przyjdę.
Bo ja nie chcę, żeby mi się nic nie stało. A pan wie, że jestem takim nubkiem. A nubek to wiem, bo oglądam na YouTubie. Chodźmy takim przejściem. Au, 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 au. Ale mi zimno w tej wodzie. Niech pan uważa, ta woda jest bardzo zi... No nieważne. Jak pan tak szybko umie pływać? W ogóle. O, tutaj mi...
Co?
Gdzie pan jest?
Nie ma, dziewczynko.
Co się panu stało? O, tego pan nie ma, no niestety. <laughs> Nie ma.
Idę do ciebie, dziewczynko!
Ja tutaj sobie bym może wyszedł po kryjomu, bo może tu będą jakieś
Dziewczynko!
rzeczy. Co to jest tu za...
Dziewczynko!
Jakieś drewno. Au! Au!
Dziewczynko!
Jakiś tunel. Ło, będziemy bogaci! Jaki... Już będę miał przyjaciół w szkole. Wielu przyjaciół będę miał w szkole.
Dziewczynko, gdzie ty jesteś?
Będę miał tak dużo przyjaciół. O, już mi się cieszy główka. Pokażę temu panu. Tylko niech on tam chyba raczej niech czeka w domu, bo nie chcę, żeby mu się nic nie stało. Odłożę ten dziwny czarny klocek. Tamto tu, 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 tu i jeszcze to odłożę. Mam to kilo w tego pana fajnego. O, dzień, dzień dobry, coś panu pokażę, niech pan idzie za mną.
Surprise! A mogę coś pani pokazać?
Tak?
Nauczyłem się takiego tajemnego triku, że umiem latać. Nie wiem jakim cudem, ale umiem latać. I...
Co?
No, umiem latać. Nie wiem, jak to się stało. I też, dziewczynko, wiesz, co się stało nagle?
Co?
Yy, spadłem jakoś i tak jakby umarło mi się, ale żyję.
Czyli ty jesteś Jezusem, bo jesteś nieśmiertelnym. Może chodźmy, ja coś panu pokażę, prezent, co ja znalazłem.
Tylko niech pani chwilę poczeka.
Może zamieszkamy sobie tutaj.
Bardzo bym nawet prosił. Tylko będzie trzeba zapłacić za ten dom.
Ale my mamy żelazo. Znaczy ten, ten, ten blok, wie pan jakiś. Ma pan troszkę tego dziwnego drewienka?
Jezu, naprawdę. To jest dziwne, że ja umiem latać. Jestem Jezusem.
Hi, hi, hi. Śmieszny jest pan. Teraz niech pan coś zobaczy. Daję to tu.
Tu. Tworzę te piękne bloki.
Niech pani nie robi z wszystkiego.
Czemu nie? Wtedy będzie bardzo piękny domek. Już taki widziałam, bo oglądam dużo YouTube. Niech pan zobaczy, jaki to będzie piękny domek. O kurde, ile ja tego będę miał. Ja zaraz do was wrócę, jak to skraftuję. Dobrze, ja już tutaj wszystkie skraftowałam, jak widzicie. Proszę pana, pan jeszcze tego nie widział. O, ale niech pan zobaczy, ile ja mam tego. Proszę, niech pan sobie to wszystko weźmie, bo ja nie umiem z tych pięknych bloków korzystać. Proszę.
Zbudujmy domek.
Tak, ale pierw chodźmy do naszego nupcia. No do tego nupcia, bo mi jest tak bardzo zimno, a budować nie mogę, bo, bo mi jest tak strasznie zimno.
Ja zbuduję w międzyczasie. Ty, ty sobie...
Na razie chodźmy do naszego nubka, dobrze?
Dobrze, na razie nie będę.
A może pan mm, spać ze mną, bo ja się boję potworów w nocy.
Ja mogę panią odbronić, tylko że nie mam miecza, bo nauczyłem się tego triku i spadłem z dachu.
To proszę, ja mam nóż, ja mam nóż, nie mam miecza, ale mam nóż.
Przy... Widzi pani tą jaskinię?
Tak, ale tam nie wchodźmy, bo, bo tam będą pająki i tak.
Nie, tam nic nie było. To była tylko taka przyjście.
Dobrze, a, ale chodźmy poszukać tego naszego ładnego domku. Gdzie on jest? Nasz ładny domek.
Hmm. Dziewczynko, chyba go zgubię.
Eee, hmm, nasz domek.
Spokojnie, dziewczynko. E, to...
Mm, nasz domek był taki ładny.
Ej, dziewczynko, jak się pośliznąłem na dachu, to nie mam nawet zapalniczki T N T.
He. To było śmieszne. Jak pan, jak pan mógł latać. Może nieważne. Ja po prostu się tutaj zakopię i pójdę. I pójdę się położyć.
A ja...
Spać. Dobranoc, niech pan, życzę panu miłej nocy. Ej, już wstałem, wyjdę sobie. Nie ma moich rzeczy. Moje rzeczy, proszę pana. Moje rzeczy gdzieś zniknęły. Mm, mm.
Poczekasz chwilkę?
Poczekam. Mm, moje rzeczy. Tutaj uwolnię pana. Moje rzeczy. Ale pan jest piękny. Pan taki dobry jest.
Pokazać coś pani?
Kogo to jest dom?
Nasz!
Me, panie, pamięta pani tamtą wioskę?
Przepraszam, przepraszam. No. Misiaczki.
Widzi pani, ile rzeczy było w tej wiosce? Trochę poozdobiałem i nawet ciasto.
A dlaczego ja się jakoś... Chodź, usiądźmy sobie, dobrze? Ja słyszę, że to jest jakieś muzyczne ciasto.
Tak.
A, a ja mogę też jakieś rzeczy, bo mam pa, pan taki piękny ma rzeczy.
Niech pani zajrzy do tej skrzyni.
To dla mnie? Tak. Złote rzeczy! Mm. Sobie usiądę, wezmę te rzeczy.
Bierz dziecko.
Dziękuję tak panu bardzo za takie rzeczy. Możemy gdzieś się przejść? Tak w ogóle.
Tak.
Tylko... O,
Tylko że zapomniałem sobie dać kamień złoty.
to niech pan pójdzie po ten miecz, dobrze? A ja tutaj poczekam, dobrze? Mm, już tak długo go nie ma, idę go. Zobacz, ktoś tam jest. On ma diamentową zbroję. Halo, proszę pana!
A dzień dobry.
Y, kim pan jest? A ja się tak pana boję. Proszę, pan mi nic nie... Niech pan ginie. Czemu pan mi nic nie robi? Mam takie pytanie. Ja pana biję, a tu pan mi nic nie robi. Au, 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 au.
Bo jesteś dzieckiem i jeszcze mnie zgłosisz na policję.
Au, au, au.
Jestem agentem nieruchomości. Mogę ci wynająć diamentowy dom, jeśli zechcesz. Mogę ci wynająć diamentowy miecz, jeśli zechcesz.
Zgiń. Yy, muszę cię zabić.
Nic mi nie robisz, dziecko.
Ja to ci nic nie robię.
Mogę ci dać parę diamentów, jeśli chcesz.
No dobrze. O, ło, ło, ło. Co? Pan mi właśnie tych... A chyba słyszałam, że ktoś do pana dzwonił, czy źle słyszałem? Co pan jeszcze mi zbroję rzuca?
Dzwonił.
Naszyjnik.
Dzwonił ktoś do mnie, ale nieważne.
Jeszcze naszyjnik, proszę pana, niech pan...
Jeszcze masz, jeszcze, jeszcze niech pani weźmie sobie jak swój miecz. A teraz...
A może pani na mnie poczekać chwilę, ja coś panu dam. Za taki hojny dar. Dobrze, niech pan na mnie poczeka, tylko coś tutaj zrobię. No i niech pan poczeka. Gin! Aj, zginął! Ui, ui. Może tutaj się znowu zakopię, bo wiecie, ja idę znowu spać, bo jestem takim typowym nubkiem, że po prostu muszę tutaj spać. No dobra, już stamtąd wyszłem, jak widzicie. Teraz idę znowu czekać na tego mojego najlepszego przyjaciela. Tutaj mamy nasze piękne misie, ale nie wiem dlaczego oni mi się tak podobają. Tutaj nam zrobił jeszcze ten fajny pan kowadło. Teraz wam, was poprowadzę po prostu po naszym domu, bo przedtem nie miałem czasu. Tutaj są piękne książki. Tutaj takie, nie wiem jak to się nazywa.
Halo, dziewczynko, jesteś?
Kto to?
Wróciłem.
Dzień dobry, proszę pana, ja coś panu pokażę. Dzień dobry, jak ja pana kocham. Ja tak się za panem stęskniłem. Niech pan zobaczy. Takiej pan, takiego pana zabiłem. No on mi dał, ale potem chciałam mu coś pokazać.
Widziałem takiego pana, przyczaiłem się na niego, ale szedł w naszą stronę, bałem się.
Niech pan coś zobaczy. Niech pan coś zobaczy.
Wow!
Mam diamenty, będziemy najlepsi na świecie. Będziemy najlepsi. Teraz chodźmy poprawiać dom tymi klockami.
Tylko, tylko nie, tylko nie, dziecko, poczekasz chwilkę?
Na co?
Dziewczynko, y, muszę sobie zrobić diaksową zbrojkę.
Uuu, to pan od razu tak na bogato idzie, widzę. Dobrze.
Jak widzisz. Ładne, ładnie, ładne w ogóle masz, dziewczynko, ten y, naszyjnik.
Dziękuję, za tamtego pana zabiłam, bo tak, no bo nie wiem dlaczego, tak po prostu od siebie. No, no i co, ma pan troszkę drewienka? Desek tych, tych ładnych, albo chociaż patyczków? Bo jak...
Dziewczynko, pójdę narąbać trochę drewna, bo nie mam, niestety.
Dobrze.
Oj, oj, zrobiłbym sobie diamentowy miecz, kilof i wszystko.
Dobrze, mo...
Zaraz wrócę.
Dobrze, moi mili, ja do was wracam, jak zrobimy ten nasz piękny domek. Eee, zrobiliśmy, jak widzicie, cały domek tutaj. Troszkę nam tutaj zrobiliśmy, ale nieważne. Poprawiliśmy cały dom, zajęło nam to cały dzień. Już jestem bardzo wyspany. To jak widzicie, troszkę wzięliśmy śniadanka, no ale nieważne. I chyba zostaniemy youtuberami, jak myślisz? Może zrobimy sobie jakiś domek na youtubery. Ale to, dobra. Chodźmy się w coś pobawić. W co chcesz się bawić?
Berek.
Dobrze, to kto goni? Au, au, au.
Berek.
I, i chodź tu. Chodź tu, wracaj ty. Ty, ty. Na dzisiaj to by było już tyle i pozdrawiamy was serdecznie. I,
Roli brodacza to ja! O, o!
i nie zapomnijcie subskrybować i łapkować. My się z wami żegnamy. Pa!
Nas, jak wbijecie sto tysięcy subskrypcji.
Pa!